Bokiem?
Mhm. Drugi bok. Prawa noga jest większa?
Lewa jest większa.
Lewa jest większa.
Dwa i pół centa. Różnica.
A kształt ładniejszy, która noga ma?
Lewa większa.
A jesteś, jesteś leworęczny czy...
Kiedyś byłem lewonożny, jak w piłkę grałem.
A jesteś praworęczny, tak?
A jestem praworęczny.
Ogólnie. A jak z rękami jest?
Z rękami.
No przypnij. Wyżej łokcie. Która ręka jest większa?
Prawa o centymetr.
Teraz daj z tyłu. I wyżej łokcie. Dobra. Dwugłowy jest słaby. Od dwugłowego musisz... Rób, rób. Od dwugłowego musisz zaczynać trening. Nie wiem, czy zaczynasz, czy nie.
No zaczynałem od czterogłowych, żeby poprawić czterogłowy właśnie.
No, ale jak będziesz miał słaby dwugłowy, to czworogłowy się nie rozwinie.
Dobra. No to teraz na YouTube.
I teraz. I jeszcze niżej. Nie bój się. Nie, nie, nie upadniesz, spokojnie. O właśnie. Jakbyś miał problem z tym, to tylko sobie rękami przesuniesz i ten ciężar ciebie pośrodkuje. Nie przechylaj się do przodu, tylko bardziej w pionie cały czas. W pionie. O właśnie. O to chodzi.
Przestawiaj maszyn.
No i wiesz, minimum stuwa dzisiaj dwadzieścia razy, nie? Jak chcesz, z, jak chcesz trenować z ekipą Futurebody.
Ja się idę przebiorę.
Pas.
Może wziąć pas.
Ale całkowicie inaczej się robi przysiady po dwugłowych.
Co, co, co?
Całkowicie się robi inaczej przysiady po dwugłowych na plecy piątej.
Michał Szpak. Lat ile?
dwadzieścia dziewięć jeszcze.
dwadzieścia dziewięć. Niestety, niestety żonaty i z potomkiem.
Jeszcze dwadzieścia dni. Jak widać.
Jeszcze siwych włosów mało, ale debiuty były. W którym roku?
Debiuty nie by, debiutów nie było.
Od razu były Mistrzostwa Polski.
Ale był mister Futurebody dwa tysiące dziesięć.
A, w Kołobrzegu?
Jo.
No to, nasz, to pierwsze mister Futurebody było?
Tak.
No to pierwszy mister Futurebody, no kurde.
Tak. Zgadza się.
No to z, miło mi tutaj gościć. Ja zapomniałem.
To zapomniałeś, widzisz?
To, tak, no tyle. Wiesz jak to jest, tyle dziewczyn w międzyczasie.
Zdjęciami ci muszę przypomnieć. Plecy prosto trzymaj. Plecami pracuj.
Bardziej w pionie. Nie siadaj do przodu tak. To sobie, jak cię przechyla, to sobie tylko dłonie do góry podnoś. I ciężar, ciężar ciała się zmieni. Środek ciężkości.
Ona robi się całkowicie inaczej robi na sztandze.
Po to jest... Oddychaj. Wydech na górze. Za szybko. O właśnie. Lecisz do góry jeszcze. Ile jest?
Dziewięć.
Dobrze.
Futurebody ciężarą, wa ciężary ważą więcej niż w Oławie. Nie widać.
<laughs> To może zależy od równoleżnika. Dobra, ok. Dokładamy po czterdzieści, po dwadzieścia kilo na stronę i robisz z pomocą. Mocno. Pełny przysiad. Wydech. Dobrze. Dwa. Trzy. Cztery. Pomagaj mu. Teraz, Michał. W tempo, żeby nie... Do góry. Źle go trzymasz. Musisz ręce mu włożyć pod pachy, zejść z nim równo do dołu.
I siądę już.
Dawaj! Kurwa, Michał, źle. Musisz siadać z nim.
A, no widzisz.
Nie, nie możesz go ciągnąć jak babę.
Nie umieją pomagać.
Nie możesz go ciągnąć jak babę w kalarepie Jana Brzechwy, tylko musisz z nim przysiąść i go dźwignąć. Bo wiadomo, w którym, przy którym razie on pęknie, nie?
No. Szybciej, dawaj. Nie, tak szybko nam tu tutaj odpoczywasz i jedziesz. Dawaj, teraz. Pyk. I odpoczynku, jedziesz. Do góry. Jeszcze cztery. Raz. Dwa. Jedź. Jeszcze raz. Ale wstać musisz cały. Tu wstać, wstać. Bo jak tu, tu nie jesteś zwarty i przygotowany, to potem nie możesz się ruszyć, kurwa. No.
Masakra. To są dopiero przysiady.
Ty, ale zauważyłeś, że to jest damska sala ćwiczeń.
Dasz radę.
Dawaj, dawaj.
Dasz radę sam. Jeszcze dwa. Jeszcze dwa.
Dawaj.
Dawaj.
Dawaj, Mareczku. Jeszcze. Siadaj.
Jeszcze.
Siadaj, siadaj. Podniosę cię. Góra.
Git.
Zapisać poczet.
A, jeszcze tam.
Ile ruchów?
A coś dołożyliście? Bo widzę, że coś tam nie dokładacie w ogóle sobie. No to dwadzieścia, nie? Dawaj, wyżej nogi. Do końca. Proste plecy.